Witam Państwa w środę dwudziestego piątego dnia stycznia. Para euro-dolar ma zdecydowany problem z przełamaniem tej oto strefy oporu w okolicach jeden trzydzieści czterdzieści. Widzimy tutaj jedynie długie górne cienie świec i dzisiaj nawet po dobrych danych z Niemiec obserwowaliśmy jedynie krótkotrwały ruch wzrostowy, po czym rynek zaczął bardzo dynamicznie zawracać i dziś już znajduje się poniżej wsparcia w postaci tej oto linii trendu wzrostowego, która jeszcze wczoraj powstrzymywała sprzedających e, wspólną walutę i aktualnie poczekamy jeszcze na zamknięcie tej świecy H cztery e, i jeśli zamknie się ona poniżej, możemy tutaj spodziewać się jeszcze niższych poziomów na parze euro-dolar w okolicy jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt jako miejsce wsparcia, a później być może nawet domknięcie z drugiej strony tej oto luki, którą tutaj obserwowaliśmy. Tak więc euro-dolar wygląda na razie prospadkowo, nawet jeśli uznalibyśmy to za formację podwójnego szczytu i tak konserwatywnie oznaczyli potencjalne miejsce docelowe po pokonaniu dołka, to powinniśmy znaleźć się w okolicach dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. Tak więc euro-dolar ma zdecydowany problem, tak jak wspomniałem, z pokonaniem poziomu jeden trzydzieści czterdzieści, co może przyczyniać się do powstania większego ruchu spadkowego. Para funt-dolar na chwilę tylko znalazła się poniżej dolnego ograniczenia również kanału wzrostowego i teraz rynek stara się je wybronić. Tutaj również poczekajmy jeszcze na zamknięcie tej świecy i wtedy będziemy mogli coś więcej powiedzieć, bo na razie jest ona dość prowzrostowa, zwłaszcza że jeśli popatrzymy na niższy interwał czasowy, widzimy, jak rynek zniżkował do okolic jeden pięćdziesiąt pięć czterdzieści, po czym pojawił się bardzo silny popyt. Rynek, można powiedzieć, odrzucił tak niskie ceny i zaczął gwałtownie rosnąć. Jeśli chodzi o japońskiego jena, tutaj, tak jak wspominaliśmy, w pulsie rynku doszło do wybicia z kanału spadkowego, potencjalnie zakończyła się już korekta A B C, tak więc rynek ma otwartą drogę już do poziomu siedemdziesiąt osiem dziewiętnaście, o czym wczoraj wspominaliśmy w momencie przełamywania tej linii. No i jeśli ten poziom zostanie pokonany, a ten cały ruch spadkowy był jedynie korektą A B C, to wtedy też nawet wzrostu w okolicy siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt powinniśmy oczekiwać. Natomiast patrząc na potencjalne zasięgi wynikające z ekspansji, sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent mamy w okolicach siedemdziesiąt dziewięć, w okolicach tego poziomu, więc tutaj również rynek po drodze może zwyżkować. Jeśli chodzi o dolara kanadyjskiego, Przełamaliśmy ponownie linię trendu spadkowego i tak jak wczoraj wspominałem, rynek bardzo lubi wracać do zakończeń korekty, czyli w tym wypadku do końca fali C, okolice jeden zero jeden sześćdziesiąt. Tak więc pokonanie tego lokalnego szczytu zero jeden czterdzieści powinno prowadzić dwadzieścia punktów wyżej do jeden zero jeden sześćdziesiąt. Euro P L N na razie znalazł wsparcie w okolicach cztery dwadzieścia sześć. Gdyby ono zostało przekroczone, cztery dwadzieścia trzy jest kolejnym poziomem, gdzie ta para walutowa może się zatrzymać. I tutaj cały czas mamy to oznaczone jako korektę, w tym wypadku jeszcze prostą, ale jeśli przebilibyśmy dołek A, korektę nieregularną A B C i wtedy jeszcze para euro P L N miałaby miejsce do wzrostów. Jeśli chodzi o rynek złota, bardzo ładnie na wykresie dziennym przetestowaliśmy linię trendu spadkowego. Podobnie na wykresie tygodniowym również w tym rejonie przechodziła linia trendu spadkowego. Wczoraj obserwowaliśmy formację objęcia Bessy i dzisiaj już rynek złota nam zniżkuje. Pierwsze dość silne wsparcie to okolice tysiąca sześciuset dwudziestu czterech dolarów za uncję. Jeśli chodzi o całokształt sytuacji, mogła być to bardzo rozbudowana korekta nieregularna A B C. Amerykańska giełda walczy z linią wsparcia. Wczoraj do niej dotarliśmy, po czym rynek gwałtownie odbił i aktualnie ponownie kontrakt na S and P pięćset testuje właśnie tę linię wsparcia. Mamy tutaj bardzo prospadkową formację harmoniczną, mamy już zrealizowany zasięg ekspansji stu procent, więc wydaje się, jeżeli przełamiemy tę linię, będziemy zniżkować nawet w okolice tysiąca dwustu siedemdziesięciu dwóch punktów, bądź też jeszcze niżej. WIG dwadzieścia natomiast otworzył się z luką hossy, która zdaje się być powoli zamykana. Ta świeca na wykresie H cztery również jest bardzo mocno prospadkowa i tutaj także będziemy zmagać się z dolnym ograniczeniem kanału wzrostowego. Jest on bardzo stromy, bardzo wąski, w związku z tym wybicie z niego również może być dość dynamiczne. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na x t b kropka p l do strefy analitycznej.